Dobra pogoda na Tajlandię, żeby polecieć.
Nie tylko tam można polecieć.
Siema, panowie. To co, Michael? Trans TV dwójka?
O, zajebiście! Tajlandia, Bangkok, to od razu mój kawalerski zrobimy.
No dobra, no to musimy ogarnąć bazę, kurwa, jakieś optimusy, solówy z tajami, najemy się, dupeczki, spoko.
Ty, co wy pierdolicie, lamusy? Skończyła się rapista na YouTubie. Co się tak patrzysz? Lej te kole! A my to mamy w ogóle do pogadania.
No to pogadamy w Tajlandii.
No to kurwa pogadamy!
Ty, ale co się kurwa prujesz?
Frajer to się pruje kurwa po celu.